Cześć, tu Alex. Alextestuje. Dzisiaj ostatni produkt z pierwszej serii produktów nie polecam. Ale zanim to, zostawcie serduszko i obserwację. Ostatnim z tych produktów jest taki żel pod prysznic olejowy od firmy AA z kolekcji Ciao Bella. Słuchajcie, ten produkt może i byłby fajny, bo brzmi fajnie, ale po prostu śmierdzi. <laughs> Nie ma żadnego zapachu. No jak dla mnie to śmierdzi jakimś takim przeterminowaniem, jakąś taką chemią. No, olejowy on nie jest. Zmywa się normalnie, ale no nic przyjemnego umyć się czymś, po czym nie pachnie się za ładnie. Więc buteleczka fajna, wszystko fajnie, Ciao Bella, ale Ciao Bella. <laughs> Pozdrawiam, Alextestuje.